Hej, jeszcze raz dzień dobry, Marcin Sokołowski, Sharebee. Przygotowałem dzisiaj dla Was materiał, w którym podsumuję analizę kilkudziesięciu programów Employee Advocacy i postaram się wyciągnąć wnioski, dlaczego w niektórych programach wszystko idzie dobrze, ludzie chętnie publikują, mają przy tym fun i wszyscy są zadowoleni, a w niektórych tak się nie dzieje. Dlaczego właśnie ja będę o tym opowiadał? No cóż, jesteśmy z Sharebee. Nie będę wam opowiadał o naszej historii od Adama i Ewy, ale po prostu tym się zajmujemy. Przygotowując ten materiał, zebrałem wnioski z naszej platformy, która mierzy, pozwala publikować. Jest tam dużo analityki odnośnie zachowań ambasadorów, treści. Porozmawiałem z naszymi pszczółkami, z naszymi C S M-kami, które opiekują się i prowadzą takie programy i dostałem naprawdę fantastyczny feedback. Zebrałem to wszystko razem i dzisiaj postaram się wam w możliwie syntetyczny sposób pokazać, pokazać, co zrobić, a nad czym się zastanowić i na co uważać, co może być taką czerwoną flagą, która sprawi, że wasz program nie potoczy się dobrze. No ale dobrze, powiecie, okej, posłuchajmy, ale dlaczego w ogóle mielibyśmy wdrażać taki program? Po co nam Employee Advocacy? No po to, ponieważ zrobi to wiele dobrego dla waszej organizacji. Tutaj przytaczam kilka statystyk z szanowanych i renomowanych organizacji. My sami widzimy, że na przykład w kontekście kandydatów, employer brandingu, kandydaci, otoczenie firmy najzwyczajniej w świecie chce widzieć, co się dzieje i sprawdza menadżerów, zarządy, ludzi, z którymi będzie pracowało, a nie zagląda na strony karier. Oni chcą widzieć, jaka jest atmosfera w firmie, o czym się mówi, jakie są projekty i po prostu bardzo często i bardzo chętnie sięgają do social mediów. Nierzadko też pracownicy wewnętrznie mówią, że dowiadują się o tym, co się dzieje w firmie z LinkedIna. Komunikacja wewnętrzna to jest trudna rzecz i najzwyczajniej w świecie wasi ludzie są po prostu autentyczni, kiedy publikują, kiedy dzielą się projektami, a LinkedIn nam w tym pomaga, to znaczy rośnie, rośnie w siłę. W Polsce już sześć i dwa miliona użytkowników i rośnie w tempie bodajże czterdziestu pięciu tysięcy nowych użytkowników miesięcznie. Odsyłam was do Biblii, do Biblii LinkedIna, którą przygotowaliśmy. Także no, powodów jest mnóstwo, wymieniłem tylko kilka z nich, a jeśli wszystko idzie dobrze, to sytuacja może wyglądać tak, że wasi ludzie nie tylko mają przy tym fun, ale chętnie dzielą się projektami, które robią, opowiadają o historiach z firmy, opowiadają o tym, co się dzieje, opowiadają, jakie mają wyzwania. Często też opowiadają o tym, co się nie udało i bardzo dobrze, bo wiemy, że świat nie jest idealny i nie wszyscy mają tylko sukces, awanse i, i nieustające pasmo sukcesów. Natomiast chętnie się tym dzielą, opowiadają historię i to bardzo fajnie wpływa na potencjalnych klientów, potencjalnych kandydatów, partnerów. No dobrze, no to zakładam, że, że jesteście przekonani lub planujecie lub myślicie o wdrożeniu takiego programu. To zacznijmy tak syntetycznie od zasobów, no bo musicie zaplanować jakieś zasoby. Jakie, jakie są potrzebne, żeby, żeby ten program się udał. Ja się teraz odrywam trochę od tego, jak i skąd weźmiecie te zasoby, to znaczy czy content będziecie dostarczali sami, czy zlecicie na przykład Sharebee. Mamy cały dział, który się tym zajmuje, czy już macie agencję, natomiast ważne, żeby ten content był. Dlaczego? Powiem o tym za chwilę. Jak nim zarządzać, też powiem o tym za chwilę. Yy, przygotowałem dzisiaj dla was naprawdę smaczek. Yy, śmiem nawet twierdzić, że game changer, jeśli chodzi o, o treść i to, jak możecie się komunikować. Ludzie, no ludzie są najważniejsi, ludzie są w centrum tych programów, ale co zrobić, żeby chcieli się angażować, żeby, żeby chcieli opowiadać te historie, żeby się czuli komfortowo. Natomiast na pewno powiem wam dzisiaj też, na co zwrócić uwagę, jak i kogo zaprosić do programu. Narzędzia, no cóż, pewnie nie jestem najbardziej obiektywną osobą, bo dostarczamy platformę, która tym zarządza, natomiast dość powiedzieć, że będziecie potrzebowali jakiegoś narzędzia. Nie mówię, że to musi być Sharebee, natomiast jeśli chcecie mieć skalę, jeśli chcecie mieć kontrolę i spokój nad tym, co się dzieje w programie, to takiego narzędzia będziecie potrzebowali. No i zaangażowanie. To też jest jeden z najważniejszych elementów. To nie jest sprint, to jest maraton. Dużo dzisiaj będę o tym mówił. No i dobrze, no i przejdźmy, zacznę trochę może nie negatywnie, ale zacznę od rzeczy, które sprawiają na etapie planowania i zasobów, że programy nie idą tak, jak, tak dobrze, jak mogłyby pójść. To, co widzimy bardzo często, to jest taki zbytni optymizm na etapie planowania. Wy często, osoby, które są ownerami, którzy są szefami projektu, no macie dużo na talerzu, macie mnóstwo różnych projektów i czasami zbyt optymistycznie powiecie, a dobrze, zaczniemy ten projekt, mamy na to jakiś pomysł i on się będzie toczył. No otóż nie. Po pierwsze, musicie zaplanować na to swój czas i czas też waszych ambasadorów. Natomiast i za chwilę jeszcze o tym powiem, jak, jak zrobić to w fajny, fajny sposób, taki, żeby, żeby był optymalny. Natomiast założenie, które, no mówiąc zupełnie wprost, zdarza się, że wykłada program, jest takie, że że ludzie będą sami robili treści. To znaczy, że sto procent treści będzie robione oddolnie. Ci ludzie też mają swoje projekty, mają swoje zadania. Jeśli postawicie na to sto procent, że, że treści będą pochodzić od nich, no to być może na początku, na fali takiego entuzjazmu to się będzie działo, ale za chwilę to zgaśnie i umrze. I naprawdę wierzcie mi na słowo, tutaj to trochę jest po stronie waszej. Potrzebujecie dostarczyć im coś, co nazwiemy biblioteką treści, content hubem, takiego narzędzia, które pozwoli im zacząć. Bez tego będzie naprawdę trudno. Drugi punkt, który sprawia, że, że programy nie idą tak dobrze, jest postawienie na takich firmowych top gun. W każdej firmie są ludzie, którzy są świetni, którzy umieją opowiadać o produkcie i wszyscy chcą, żeby wystąpili na konferencji, chcą, żeby pojechali do klienta ważnego, chcą, żeby wystąpili na, nie wiem, wewnętrznym evencie, czy chcą się z nimi skonsultować. I często jest takie założenie, że skoro chcemy iść na zewnątrz, opowiadać światu, jacy jesteśmy fajni i opowiadać nasze historie, to ci ludzie się zaangażują i, i będą to robić. No to oni są zwykle najbardziej oblegani. Jest mnóstwo fajnych sposobów, żeby wyciągnąć z głowy tą wiedzę i żeby, i żeby się nią dzielić i ją dystrybuować. Natomiast założenie, że oni porzucą wszystko inne i będą takimi naszymi gwiazdami w programie, to się nie zadzieje. No przepraszam, że jestem tutaj party killerem, natomiast jest na to x sposobów, żeby ich to wciągnąć, żeby, żeby oni sami widzieli z tego korzyść i czuli, że budujemy ich markę osobistą. Natomiast jeśli po prostu weźmiemy ich do programu i będziemy liczyli, że wokół nich zbudujemy i na nich z ich inicjatywy treści, to jest założenie błędne i może się skończyć boleśnie. Planowanie zasobów. To jest raczej maraton, mówiłem już o tym, nie sprint, dlatego dobrze jest zaplanować przynajmniej na trzy miesiące to rozpoczęcie. Za chwilę pokażę wam taką przykładową roadmapę, jak to zrobić. Natomiast no, taki zupełny brak planu to jest też powód, że te programy się najzwyczajniej nie udają. No i też takie założenie, że to się będzie działo obok. Będę realizował swoje projekty, ktoś mi pomoże, czasami wrzucę jakiegoś posta. No nie, trzeba sobie uczciwie samemu przed sobą po prostu zaplanować, że ci ludzie, których mam w programie, niech to będzie dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt osób, no to oni będą mi zadawali pytania, oni będą mieli jakieś problemy, oni będą do mnie przychodzili, trzeba to przewidzieć i przygotować dla nich, nie wiem, playbooka, który odpowie na osiemdziesiąt procent ich pytań. Trzeba przygotować spotkanie z nimi feedbackowe, żeby usłyszeć, co im się podoba, czy nie, bo jeśli tego nie zrobimy, to, no to za chwilę w negatywny sposób do nas wróci. To oczywiście mogą robić nasze pszczółki i, i dawać feedback i podpowiadać i tak dalej. Natomiast jeśli chcecie robić to sami, to na pewno trzeba to ująć w roadmapie. I nie przerażajcie się tą roadmapą, którą tutaj wam pokazuję.
Ona może być dużo prostsza, natomiast tak zwyczajnie po ludzku, jak w każdym projekcie, zaplanujcie takie bardzo podstawowe elementy. No od czego się zaczyna taki program? Od komunikacji, od powiedzmy jakiegoś maila, który wychodzi do ludzi, który musi mieć swoją datę, który musi w taki transparentny sposób odpowiadać why, what i how. Po co chcemy zrobić ten program? Jakie będą z tego korzyści dla firmy, ale jakie z tego będą korzyści dla ciebie, drogi potencjalny ambasadorze? Bo jak dostaje taki pracownik maila, który zaprasza go do programu, no to tak zupełnie mówiąc wprost i pragmatycznie, on myśli sobie, czy będę miał z tego jakieś korzyści, czy tylko będę musiał siedzieć po godzinach, nie dostanę żadnej podwyżki ani dodatkowych benefitów z tego, a ktoś coś ode mnie oczekuje. On czyta what's in it for me, dlatego trzeba fajnie to przygotować, powiedzieć, jakie są korzyści, że chcemy zainwestować w twoją markę osobistą, chcemy, żeby świat usłyszał, jakim jesteś ekspertem, zaprosimy cię na warsztaty i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to się musi wydarzyć. Musimy zaplanować warsztaty, żeby ludzie się czuli komfortowo w social mediach. Pamiętajcie, że to nie są social ninja. Nawet jeśli wy nimi jesteście, to, to dobrze zaprosić ludzi, którzy nie są, za chwilę jeszcze o tym powiem. I tak dalej, i tak dalej. Roadmapa, nie będę tutaj do poziomu atomu tego analizował, natomiast y, warto mieć roadmapę na pierwsze, na pierwsze trzy miesiące. Drugi obszar, który jest, y, nie chcę mówić, że któryś jest ważniejszy, najważniejszy. Najważniejszy są ludzie. Treści potrafią być y, wąskim gardłem. Treści potrafią sprawić, że, że treści są paliwem dla programu. I dobrze sobie zdać sprawę z tego, że, że jest kilka, może nie kontrowersji, ale kilka wyzwań związanych treści, z treściami. Po pierwsze, widzimy, kiedy ambasadorzy korzystają z naszej platformy, widzimy, że często ludzie, którzy są właścicielami projektów, ownerami, sami nie publikują. Słuchajcie, no tak nie powinno być. Przykład idzie z góry, to jest jak z dziećmi, kiedy, kiedy rodzice, nie wiem, mówią dzieciom, żeby nie warto oglądać telewizji, to jest zło, a potem sami siedzą i oglądają, to to jest takie no learning by doing. Musicie sami publikować, dawać dobry przykład, angażować się, jeśli wymagacie, oczekujecie tego od innych ambasadorów. Drugi, druga zła praktyka, coś, co potrafi być, działać na niekorzyść programu, to jest taka trochę, nie chcę powiedzieć, subiektywność, jeśli chodzi o treści. Jeśli dajemy już tym ludziom treści, super, natomiast często widzimy, że ludzie patrzą wąsko, to znaczy patrzą, dają treści, które są z mojego obszaru. Mają swój obszar na radarze i nie widzą, że tam są jeszcze ludzie od, nie wiem, od cyberbezpieczeństwa, że są ludzie z produkcji, że są y, ludzie ze sprzedaży na przykład, tylko chcą, żeby firma komunikowała i opowiadała historię z ich obszaru. Miejmy na uwadze, zapraszajmy ludzi z różnych obszarów i dawajmy im też treści, które oni będą chcieli publikować, bo jeśli te treści będą zbyt ogólne, zbyt marketingowe, że mamy sukces, taki oczywiście też jakiś procent powinien być, ale oni się wtedy nie zaangażują.
Zdarzają się też sytuacje, na szczęście nieczęsto, że ambasadorzy tak się wkręcą, że są hiperaktywni. I nasza rada na podstawie wniosków z naprawdę wielu programów byłaby taka, żeby nie karać ich za to. Znaczy my systemowo w platformie możemy wprowadzać pewne limity, natomiast widzimy, że to podcina skrzydła, kiedy czasami właściciele programów widzą, że ktoś publikuje nie tylko o firmie, publikuje rzeczy związane, nie wiem, z kompletnie właśnie nie z, nie z tym, co dotyczy spraw biznesowych, ale w tym absolutnie nie ma nic złego. Nasza rekomendacja jest taka, żeby pozwolić tym ludziom, nawet jeśli dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent tego, o czym opowiadają, dotyczy firmy, a cała reszta czegoś innego, to naprawdę nie ma w tym nic złego. No i teraz, jak sprawić, żeby ludzie chcieli, załóżmy, chcieli publikować? Jak przekonać ich do tego? No trochę też, nie wiem czemu, czy podświadomie nawiązuję ciągle do tych analogii z dziećmi, natomiast trochę po prostu trzeba im pomóc. Pamiętajcie, że jeśli dla was to jest łatwe i umiecie jeździć na rowerze, to dla nie wszyscy są social ninjami. Ludzie mają takiego krytyka u siebie w głowie i trzeba w prosty sposób im pokazać, słuchaj, nic złego się nie stanie, kiedy zaczniesz to publikować. Nie pojawią się hejterzy, którzy rzucą ci do gardła. Zobacz, tak działają social media, o takich porach lepiej publikować. Po prostu sprawić, żeby ci ludzie czuli się komfortowo. I to bardzo ich otwiera i pomaga. Ludzie zaczynają publikować, zaczynają wiedzieć, że wy publikujecie. Natomiast teraz pojawiają się możliwości, które no, dają nam takie turbo. Pewnie jesteście zmęczeni wszechobecną i wszechwładną sztuczną inteligencją, dlatego teraz właśnie będzie post o sztucznej inteligencji. Tak mówiąc zupełnie serio, my też mamy trochę tego dosyć, natomiast widzimy, że to jest po prostu narzędzie. Wierzymy, że ono nie zbawi świata i nie we wszystkich obszarach będzie pomocne. Natomiast obszar ten, o którym tutaj mówimy, jest naprawdę genialnie się to sprawdza. Chciałem wam pokazać narzędzie, które nazwaliśmy, no jak mogliśmy nazwać takie narzędzie? Sztuczną inteligencję od Sharebee, czyli pszczół, no oczywiście nazwaliśmy Maja. Maja to jest moduł, który pomaga ludziom yy, nie startować od zera. Zobaczcie, ja tutaj nagrałem proste demo, w którym poprosiłem Maję, żeby przygotowała post na temat tego eventu. Napisz zaproszenie na, na post dotyczący LinkedIn Local Virtual. Yy, Możemy poprosić Maję, czy zdefiniować, czy post ma być krótki, średni czy długi. Możemy powiedzieć Mai, w jakim stylu ma być. Czy ma być biznesowy, czy ma być sensacyjny, czy ma być smutny, czy profesjonalny, czy szczęśliwy. No i Maja bierze się do roboty, zakasuje skrzydełka i za chwilę przygotuje mi taki post.
Czy on będzie idealny? Oczywiście, że nie będzie idealny. Chciałem krótki post zapraszający, mam krótki post na, zapraszający na event. Mogę za chwilę, jeśli mi się nie podoba, poprosić o dłuższy post. Mogę poprosić w innym stylu. Natomiast to, co jest ważne, że ja nie startuję od zera. Mogę powiedzieć Mai, dodaj hasztagi, mogę powiedzieć Mai, dodaj emotikony. I dla ludzi, którzy na co dzień nie mają z tym stycznie, styczności, no oceniam, że oszczędza jakieś osiemdziesiąt procent czasu. Czasami yy, chcą publikować, ale mają mnóstwo roboty, mają zły dzień, przychodzą już do firmy zdenerwowani i po prostu nie mają ani siły, ani ochoty, ani pomysłu może o czym opublikować. A mogą dać zadanie Mai i powiedzieć, nie wiem, bez względu na to, na obszar, w którym się znajdują, mogą powiedzieć, napisz o dobrych praktykach w onboardingu, za długi, zrób krótszy, zrób po angielsku, dodaj emotikony. Jeśli są, nie wiem, z cyberbezpieczeństwa, to przygotuj post o ostatnich atakach DDoS. I oczywiście potem trzeba do tego usiąść, trzeba go doszlifować, napisać po swojemu. Natomiast naprawdę nie ma dramatu. Jest naprawdę dobrze, jeśli chodzi o, o tą mądrość sztucznej inteligencji. Czasami piszę zdania takie on, e, ale wtedy trzeba zmienić ton głosu i naprawdę bardzo fajnie to pomaga. Naprawdę widzimy, że u naszych klientów, dopiero wprowadzamy to teraz we wrześniu do, do platformy i do klientów, widzimy, jak fajnie to uruchamia ludzi, którzy do tej pory nie pisali. Pomaga, pomaga, daje takiego kopa. Dlatego rekomendujemy, żeby, oczywiście nie mówię tutaj, nie patrzcie proszę na to jak na product placement, natomiast wiem, że nie będziecie tym tak podekscytowani jak my, natomiast strasznie fajnie pomaga to rozwiązać ten problem niemocy twórczej, bo to się zdarza w każdym programie. Nie chcielibyśmy, żeby nasi ambasadorzy publikowali regularnie, ale z różnych powodów są po prostu ludźmi, my jesteśmy ludźmi, to nam bardzo, bardzo pomaga. Nie mogę zmienić slajdu, mogę. Ludzie. Powiedzieliśmy sobie o treściach, powiedzieliśmy sobie o planowaniu. Powiedzmy dwa słowa o tym, jak dobrać ludzi i jak zarządzać ambasadorami w programie. Zacznijmy od najważniejszego moim zdaniem stwierdzenia. Chińscy ochotnicy to nie jest najlepszy sposób na wybranie ambasadorów. To nie znaczy, że macie im łamać palce, tak jak Karol tutaj Bartkowi, wykręcać ręce. Natomiast widzę, że takie programy, w którym oni są wskazani palcem i że ty dzisiaj będziesz szczęśliwym ambasadorem, ty będziesz dzisiaj dzielił się wiedzą i opowiadał o tym, jakie fajne robisz projekty, to najzwyczajniej w świecie nie działa. Są ludzie, którzy nie wierzą w social media, którzy uważają, że to jest zabawa w publikowanie piesków i kotków i naprawdę nie ma jakby co przekonywać nieprzekonanych. Dużo lepiej skupić się na, na lokomotywach, na takich ludzi, którzy będą się chcieli zaangażować, którzy to czują, którzy będą widzieli z tego korzyści. Ale znowu, wracając do, wracając do takich y, y, statystyk i analizy programów, które pomogą wam go zaplanować, brutalna prawda jest taka, że sto procent ludzi się nie zaangażuje, których weźmiecie do programu. Dobra wiadomość jest taka, że jeśli dobrze zrobicie tą komunikację, to zgłosi się wielokrotnie więcej ludzi niż tacy, niż liczba, którą macie w, głowę, w głowie na początek. Natomiast nasze, nasza analiza i statystyki pokazują, że mniej więcej pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent zaangażuje się ludzi, którzy to deklarują, będą regularnie publikowali, będą fajnymi ambasadorami. dwadzieścia trzydzieści osób zadeklaruje, natomiast nie zaangażuje się. Za chwilę powiem jeszcze o powodach. dwadzieścia trzydzieści osób zaangażuje się, powie, że się zaangażuje, natomiast będzie to wymagało pewnej atencji, będzie to wymagało pomocy, bo oni nie będą mówili o pewnych obawach, które mają, tego, że czegoś nie wiedzą, nie rozumieją. Trzeba będzie im pomóc, natomiast oni wrócą do programu. Kiedy wrócą? No wtedy, kiedy, kiedy im trochę pomożecie. Tutaj ja naprawdę nie wiem, czemu ta analogia z tymi dziećmi ciągle, ciągle wraca, natomiast właśnie kiedy będziecie takim trochę kijkiem z tyłu, który pomaga się im rozpędzić i jak puścicie w pewnym momencie ten kijek, to oni nie zauważą, a będą już jechali i pędzili. Natomiast muszą, muszą liczyć na waszą pomoc, na, na Sharebee, na was, na ludzi, którzy im pomogą trochę, trochę wyjść z tej strefy komfortu, bo dobrze mieć świadomość, że dla wielu ludzi to, to jest jakieś, jakieś wyjście ze strefy komfortu. Więc jak wybrać tych ambasadorów i jak nimi zarządzać? Po pierwsze, widzimy, że strasznie fajnie to działa, kiedy zaprosicie ludzi z pierwszej linii frontu. Takich ludzi, którzy rozmawiają z klientami, z kandydatami, spotykają się z zewnętrznymi partnerami. Dlatego dobrze jest pomyśleć o handlowcach, o konsultantach, o ludzi z obsługi klienta. Oni mają naprawdę w kategorii autentyczność tutaj nie ma nic lepszego, a autentyczność tutaj będzie bardzo ważna. Pozwólmy, dajmy im narzędzia i pozwólmy im opowiadać te historie. Zobaczycie, ja wiem, że mnóstwo ludzi ma obawy, natomiast czy nie będzie kryzysu? Nie będzie, uwierzcie mi, naprawdę to będzie dużo, tyle dobrego, dużo więcej dobrego wyniknie z tego niż potencjalnych kryzysów, których, których się obawiacie. I teraz też dobór tych ambasadorów. Dobrze zrobiona komunikacja sprawi, że będzie ich dużo. Takie podejście, które bardzo polecamy, to jest will, nie skill. Często mamy takich, takie stare wygi, które założyły, założyły profile, nie wiem, x lat temu, dziesięć, piętnaście lat temu. Natomiast to, że ktoś już tam jest, jest mniejszą wartością niż to, że ktoś chce tam być, że ktoś będzie się tym bawił, rozwijał i, i, i regularnie. Jak wybrać takie osoby? Zrobić prostą ankietę na początku. Prostą ankietę i zadać ludziom pytanie, od kiedy jesteś na LinkedInie, ile masz kontaktów, jaka jest twoja motywacja, co chcesz osiągnąć. To naprawdę kilka takich pytań pozwala bardzo łatwo ocenić, kto jakim będzie ambasadorem. I teraz uwaga, to też jest, może być trudne, natomiast trzeba to robić, bo widzimy, że w programy, które to robią, dużo fajniej się rozwijają. Trzeba te osoby, które się nie angażują, po prostu trzeba im dziękować, pokazywać żółte kartki, pokazywać czerwone kartki i zapraszać nowych. Widzimy, nasi różni klienci Robią to w różny sposób, na przykład u jednego z, z dużych klientów wszystkie nowe osoby, które dochodzą do firmy, są zapraszane do takiego programu. Okazuje się, że oni są świetnymi ambasadorami, w kontaktach mają ludzi z poprzednich firm, ich publikacje docierają poza bańkę, która zwykle jest u osób, które długo pracują w firmie. Natomiast nie należy się tego bać i po prostu tych ludzi, którzy, które się nie angażują, po prostu im dziękować. No, zaprosiliśmy cię do programu, oczekiwaliśmy pewnej aktywności, jesteś zbyt zajęty, okej, rozumiemy to, natomiast jest dużo chętnych osób na twoje miejsce, dziękujemy i, i po prostu co jakiś czas to zmieniamy i to działa bardzo dobrze i odświeżająco na program. I też nie bójmy się promować i wspierać tych ludzi. Widzimy, że to jest czasami odbierane jako jakieś parcie na szkło, jakiś w negatywny sposób. Każdy ma inne motywacje, natomiast marka pracodawcy naprawdę na tym zyskuje. Ludzie nie muszą za każdym razem pisać o waszych produktach, rozwiązaniach. Nie muszą tylko i wyłącznie pisać o sukcesach. Jeśli ich wspieracie w tym i dodajecie im skrzydeł, a nie je podcinacie, to naprawdę długofalowy efekt dla firmy będzie dużo, dużo lepszy. No i właśnie w temacie zaangażowania. Yy, grywalizacja i fun. Naprawdę przy okazji można mieć naprawdę dużo zabawy. Yy, tutaj wybrałem dwa przykłady jednego z naszych klientów. Naprawdę fantastyczny program w B G K, yy, gdzie niedawno ambasadorzy dostali przesyłki, wielkie pudła, które jak dostali, to zaczęli otwierać na open space, a w środku były balony z helem, które jak wleciały, to wszyscy je zobaczyli. Tam były różne drobiazgi i podziękowania za to, że są ambasadorami. Naprawdę fantastycznie, fantastycznie to zadziałało. Także jeśli chcecie, żeby ludzie się zaangażowali, to pomyślcie o grywalizacji. W Sharebee oczywiście jest cały moduł i to jest fundament, który nalicza punkty za aktywności, który buduje rankingi. To, jak go wykorzystacie, to jest już po waszej stronie. Natomiast to naprawdę nie wymaga żadnych wielkich budżetów. Grywalizacja, wystarczy, że ktoś zostanie wymieniony i, i pokazany jako przykład i to już ludziom dodaje skrzydeł. Firmowe gadżety robią roboty, tutaj nie potrzeba wielu monet, a bardziej takiego wyróżnienia i pokazania dobrych praktyk i to sprawia, że kolejni ludzie chcą dołączyć. I tutaj właśnie kolejny też punkt. Często komunikacja w programie idzie tylko do ludzi, którzy są w programie. Dużo fajniej to działa, kiedy ona idzie szerzej i wtedy przychodzą kolejni ludzie i mówią, kurczę, skąd ty masz czas, żeby publikować? A, masz takie narzędzie. A czy ja też mogę dołączyć? I dowiadują się, co się tam dzieje, rozwijają się. Także fajną praktyką jest komunikowanie o programie wokół programu, nie tylko do, do wąskiej bazy ambasadorów. No i jeśli dobrze się to zorganizuje, jeśli damy na przykład ambasadorom nazwę, tak? Social Ninjas, Sharebee Social Ninjas, czasami to może być poważnie, czasami to może być bardziej na śmiesznie, ale to buduje taką fajną społeczność i zobaczycie, że to jest taki energetyczny program, wokół którego ym, Firma naprawdę dostanie fajnego kopa pozytywnej energii i będzie się działo dużo dobrego. Ja już tutaj widzę różne napisy, które mają mnie skłonić, żebym wiosłował do brzegu. Tak więc akurat idealnie się składa, bo mam podsumowanie, a ponieważ wydaliśmy niedawno Biblię LinkedIna, zachęcam, to nie wiem dlaczego, ale ułożyło mi się dziesięć przykazań. Także wybrałem te najważniejsze rzeczy, które podsumowują ten materiał i, i teraz pokrótce, nie wszystkie, postaram się to podsumować. Czyli przede wszystkim planowanie i roadmapa. Nie musi być długa, ale przynajmniej na trzy miesiące, żeby wystartować, to naturalnie pójdzie dalej. Komunikacja na początek. To jest ważne, jak rozpoczniemy. Niech ludzie wiedzą, po co to robimy, jak to będziemy robić, w którym kierunku wiosłujemy. Ludzie lubią mieć poczucie celu i wiedzieć, po co coś robimy. Wybór ambasadorów. Hasło will, nie skill. Dziecko na rowerku, pamiętajcie, dajmy ludziom treści i narzędzia na początek, żeby przynajmniej wystartowali. Jeśli założycie, że oni będą sami robili sto procent treści, to tutaj się zapala czerwona lampka, no po prostu tak nie będzie, bieżączka ich pochłonie. Różnorodność tych treści i ich stały dopływ. Nie dawajcie im tylko treści o tym, że jesteście wspaniali, znaczy, przepraszam, nie wy, tylko że w naszej firmie jest cudownie i wspaniale. Pomyślcie o treściach z różnych obszarów, czasami nawet egzotycznych. Naprawdę posty czasami o B H P potrafią zrobić furorę, uwierzcie mi. Miejcie z tego trochę zabawy. Grywalizacja, fun to nie wymaga wielkich budżetów, a sprawi, że ludzie dużo chętniej będą się angażowali i kolejni będą chcieli dołączać. Animacja, nazywamy to animacją. Nasze pszczółki, C S M-ki opiekują się programami i regularnie zbierają feedback. Co działa, co nie działa, co możemy zmienić, w którym kierunku mamy wiosłować. To, to sprawia, że te programy żyją i się rozwijają. Komunikujemy do całej organizacji, a nie tylko do ludzi z programu. Warto pamiętać, że to nie jest akcja, że to nie jest akcja, tylko to jest proces, to powinien być stały fragment gry, który, który jest w firmie. No i wreszcie to jest oczywista oczywistość, ale program potrzebuje ownera. Słuchajcie, mam nadzieję, że się nie mądrzyłem za bardzo. Wydaje mi się, że to są pewnie nie super najważniejsze, ale jeśli to są rzeczy takie do's and don'ts, jeśli, wydaje mi się, że jeśli, że jeśli przynajmniej część z nich zorganizujecie, to to naprawdę może być najfajniejszy program, jaki wdrożyliście w firmie. Widzimy, jak fajnie one rosną z często małych programów, kilkunastu, kilkudziesięcioosobowych do wielofirmowych, a nawet wielokrajowych. Naprawdę robimy programy, które zaczynały się od dwudziestu osób, a dzisiaj jest tysiąc. Więc to może być naprawdę coś fajnego. Bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. Jesteśmy pszczoły, które się dzielą, więc muszę, muszę odesłać do Biblii. Sylwia, odsyłam na naszą stronę. U nas wszystko jest bezpłatne, także bierzcie i dzielcie się. Bardzo dziękuję. Jeśli chcecie się połączyć ze mną na LinkedInie, to oczywiście też zapraszam. I oddaję głos do Karola, już za chwilę Maja Gojtowska.